Witam serdecznie we wtorek, 27 stycznia. Kilka słów na temat bieżącej sytuacji technicznej WIG20, DAX-a, S&P z uwzględnieniem kontraktów. Wczoraj bykom udało się wybronić lokalną strefę wsparcia Fibonacciego 83-89. Dzisiaj z kolei w przedpołudniowej fazie handlu mieliśmy próbę ataku na znany nam już opór techniczny 2326-29. Trzeba obiektywnie stwierdzić, że gdyby nie pogarszający się sentyment w Eurolandzie, notowania indeksu przebiegałyby w tej chwili ponad wymienionym przed momentem węzłem cenowym Fibonacciego 2326-29. Dzisiaj bowiem wykazujemy się relatywną siłą, odnotowujemy również wzrost wolumenu obrotu na rynku kasowym. Tak więc gdyby udało się doprowadzić do negacji strefy najbliższej bariery podażowej, byłaby to zapowiedź konfrontacji w tym kluczowym węźle podażowym 2354-59, czyli strefie wytyczonej na bazie zniesienia 38,2 całego impulsu spadkowego. Tutaj, jak wiadomo, widać to zresztą dokładnie na wykresie, przebiega także zielona median line, co tworzy stosunkowo silne wzmocnienie dla oporu Fibonacciego. Na razie jednak bez przełomu, bowiem są kłopoty głównie z racji słabego Eurolandu z pokonaniem oporu 26-29. No identycznie w zasadzie wygląda to na kontraktach. Trochę inne strefy tylko pozostają w grze. Tutaj kluczową rolę odgrywa w tej chwili węzeł 2332-37. W porannej odsłonie doszło do niewielkiego naruszenia tej strefy, jednak ostatecznie ukształtował się tutaj punkt zwrotny, choć nadal kontrakty zachowują się zdecydowanie lepiej niż słabnące w tej chwili indeksy bazowe. No jak pamiętamy, wczoraj bykom udało się wybronić strefę wsparcia 2299-2303 i nadal w tej chwili jest to kluczowa w ujęciu intradayowym strefa wsparcia Fibonacciego. Z kolei udana próba negacji przetestowanego dzisiaj węzła 32-37 wraz z tą zieloną górną median line to zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania strefy 2362-69, czyli analogicznej, można powiedzieć, zapory podażowej, jak wymieniony wcześniej zakres 2354-59 na indeksie WIG20. Jeśli chodzi o kontrakty na dolara amerykańskiego, ważną rolę odgrywa eksponowany przeze mnie obszar wsparcia 371,71, 372,73. Dokładnie tutaj, jak widać na wykresie, ukształtował się dzisiaj punkt zwrotny. Natomiast Jeśli chodzi o sygnał kupna, to za taki uznałbym dopiero przełamanie poziomu 378,49, to jest zniesienie 78,6 tego niewielkiego ruchu spadkowego wraz z przebiegającą zieloną median line. Ciekawie wygląda cały czas niemiecki indeks DAX. Eksponowałem wczoraj znaczenie oporu 10 800, 10 880. Nie chcę powtarzać całej treści zawartej we wczorajszym komentarzu, niemniej jednak jest to średnioterminowa zapora podażowa posiadająca dodatkowe wzmocnienie w postaci czerwonej median line i górnej linii kanału trendowego. Dokładnie tutaj doszło dzisiaj do wzrostu aktywności podaży, choć nie można takiego, nazwijmy to w cudzysłowie, drobnego incydentu traktować od razu jako bardzo niepokojącego sygnału, czy też wręcz sygnału sprzedaży. Natomiast gdyby pod naporem podaży ugiął się jednak taki lokalny węzeł popytowy 10 200, 10 240, to potraktowałbym już taki sygnał jako zapowiedź możliwości ukształtowania się jednak nieco silniejszego ruchu spadkowego na indeksie niemieckim. Na razie trwają próby przełamania ważnego oporu 10 800, 10 880. Indeks S&P, nic nowego, nadal cały czas jest tutaj respektowany lokalny węzeł popytowy, podażowy 2055, 2062. Natomiast gdyby udało się doprowadzić do negacji tej strefy, to jak już wielokrotnie informowałem w komentarzu, potraktowałbym taką sytuację jako zapowiedź powrotu indeksu do poprzedniego szczytu. Negatywny sygnał z punktu widzenia ujęcia krótkoterminowego to dopiero przełamanie strefy 1956-63, gdzie wypadają projekcje prowzrostowego symetrycznego układu X, A, B, C i D. Dziękuję bardzo.